No dzień dobry. Zawaliliście mnie pytaniami ostatnio na live'ie. Co się dzieje, czym pryskać z moimi azaliami. No i zobaczcie, jestem w swoich azaliach, które pięknie kwitły w tym roku. Są dosyć duże, jak widać. I tu jest jedna z odmian. Zobaczcie, liście zrobiły się już buraczkowe. Tak, liście z białym nalotem, czyli z mączniakiem. I od spodu, i z wierzchu. Tu inna odmiana. Liście inaczej się przebarwiają, ale też już mają mączniaka. I, i z dołu, i z góry. Tu jest jeszcze jedna odmiana, która ma najbardziej wrzosowe takie liście. Nie, aż bordowe, tak Michalina? Znam się na tym, na kolorach bordowe. Plamy. Widać to wyraźnie. Tak. Jest mączniak i nie tylko. I słuchajcie. Otóż tak. Jest lato. Środek lata. Olbrzymie upały.
Koniec lipca.
Olbrzymie upały. Koniec lipca, za chwilę sierpień. Listek jest mechaty. Jakbyśmy to wzięli pod mikroskop, to tu jest masę rzęsek. Masę rzęsek. Co świadczy o tym, że ten listek urósł w tym roku bardzo szybko. Zaraz po kwiatkach. Szybko musiał odżywić tę roślinę i te kwiatki. Te azalie już są po przyroście. Już zawiązują pąki. Czyli przygotowują już się do jesieni. Żeby tych azalii nie jadły żadne grzyby, to weszły w symbiozę z tym właśnie mączniakiem. I czy będziecie pryskali mocno, czy będziecie pryskali słabo, czy w ogóle nie będziecie pryskali tak jak ja tych azalii, to te azalie bardziej czy mniej będą tak wyglądać. To jest ich grzyb symbiotyczny. To jest ich przygotowanie do zimy i zabezpieczenie przed innymi chorobami, a nawet szkodnikami. Bo one przez to, że się bronią przed tym mączniakiem, to wytwarzają jeszcze masę tanin i garbników, które zabezpieczą pędy, pąki i resztę liści na całą jesień i zimę, tak żeby tej azalii nic nie było, tak żeby z tych pąków, które już się wykształciły, powstały piękne kwiatki. Będzie ich tu cała masa.
Czyli to nie wpłynie na kwitnienie w przyszłym roku.
To nie wpłynie na kwitnienie. Po prostu te liście już dojrzewają. Ta hortensja dopiero zaczyna kwitnąć i liście ma jeszcze czysto zielone, czyli sprawne, żeby pięknie asymilowały, bo jest to potrzebne, żeby wydać te piękne kwiaty. Jeżeli już te kwiaty są wydane, nasiona Michalina zawiązane, czyli na ten rok ten krzew spełnił swoje wszystkie zadania. Przygotowuje się po prostu do zimy. Im te liście są bardziej porażone, bardziej zniekształcone, to znaczy, że ten krzew z wiosny miał gorszą kondycję. Tak? I musimy zadbać na wiosnę o to, żeby on miał mokro, żeby on miał sporo nawozu, sporo światła, bo jak o to nie zadbamy, te liście szybciej będą robiły się takich brzydkich kolorów, ale ja myślę, że to też ładne. Razem z tymi hortensjami to wygląda bosko, nie?
Ja ci powiem, że przy tej hortensji to ja w ogóle na niej nie zwróciłam uwagi.
I właśnie o to chodzi, żeby w towarzystwie tych krzewów, które już się przygotowują na zimę, rosły inne krzewy, które odbiorą teraz tak całą uwagę wzroku na siebie. Tak, nawet ta kalina, zobacz, jaka jest teraz piękna. Jakie ma piękne liście. To jest roślina ozdobna z liści głównie. I o te liście dba do samej liścieni i są to liście zimozielone. I dlatego są jeszcze takie piękne. Jeżeli by były takie, co by musiały szybko spełnić swoje funkcje, kosmate, nie błyszczące, gładkie, tylko kosmate, to muszą wyglądać tak. One już po prostu mechanicznie się nawet zmęczyły życiem. Do zobaczenia.